Przed laty byłem świadkiem historii, kiedy kobieta przeze mnie rozgrzeszona w szpitalu wróciła do świata żywych w momencie, kiedy lekarz stwierdził, że ona odchodzi, że akcja jej serca jest coraz słabsza. Wróciła ze śmierci do życia. Dzisiaj święty Jan mówi o tym, że wróciliśmy ze śmierci do życia, ponieważ miłujemy braci. Czyli warunkiem życia jest miłowanie braci. Warunkiem funkcjonowania jest takie budowanie relacji, gdzie nie ma czasu na nienawiść, nie ma czasu na odrzucenie, nie ma czasu na patrzenie na drugiego człowieka jako wroga. A więc jesteśmy zaproszeni do tego, żeby nie żyć w stanie śmierci. Stan śmierci to jest stan odłączenia umysłu, serca. To jest czas, kiedy my poszukujemy siebie. W momencie, kiedy przechodzimy do życia, to jesteśmy ludźmi gotowymi budować nowe relacje. Relacje z tymi, którzy są nam dani, są nam zadani i są ludźmi, którzy czasami nas nie lubią. Ale właśnie ta nasza świadomość tego, że zostaliśmy uratowani, że przeszliśmy ze śmierci do życia, powoduje, że jesteśmy gotowi zawsze do dialogu z drugim człowiekiem i to dialogu miłości.